Tu du du du. Czy ziemniak to warzywo? Tu du du du. Czy ziemniak to cukier? Czy ziemniak jest lekkostrawny? Tu du du du. Czy wszystkie ziemniaki są takie same? Nie no, są wielkie i małe. No i w końcu jaka potrawa jest najbardziej słynną potrawą polską z ziemniaka?
Bimber.
No to zaczynamy. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, O.
L, M, N, O. To?
Co?
Co?
Nie no, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, R, S, T.
L, M, N, O, P. U, X.
A gdzie Q, W, U?
W. Nie wiem.
No i właśnie taki jest problem z tym alfabetem, tak samo jak z ziemniakami. Więc zaczynamy od typu ziemniaka. Swoją drogą trzeba się nauczyć z powrotem alfabetu. Ziemniaki występują w trzech typach. Typ pierwszy. Typ A. Ziemniak typu A to ziemniak twardy. Taki, że ma mało skrobi, więcej wody i motyw jest taki, że jak go szykujemy, to świetnie nadaje się na przykład do sałatki. Nie będzie się rozsypywał. Ziemniak typu B. Nie jest B, tylko jest ziemniakiem, który nie ma za dużo skrobi, ale nie ma też za dużo wody, jest tak po środku, no i tak, że można go wykorzystać i zrobić z niego na przykład placki ziemniaczane, ale można też już go ugotować i zrobić sypkie ziemniaki. Tak, pokaż kotku, co masz w środku, no po środku po prostu. Jest jeszcze ziemniak typu C. Taki, co jak się go gotuje, to się kupy nie trzyma, tylko od razu się rozpada. I on jest na purée. On jest na dobre kluski. On jest po prostu, bo jest jaki jest i trzeba go takim zaakceptować. Najciekawsze, że są jeszcze takie ziemniaki, które są typem pośrodku, czyli to ani B, ani C, tylko taki BC albo AB. No i takie ziemniaki też są. Fajnie, że w dzisiejszych czasach idąc do sklepu można popatrzeć na opakowanie i są napisane, że dany typ ziemniaka na przykład jest... Że na przykład jest irga, albo irys, albo funaj. Nie, to był telewizor. No i takie tam różne inne typy ziemniaków. Tych nazw to jest mnóstwo. Ale warto popatrzeć na etykietę i zobaczyć, że jest napisane, do czego ten ziemniak jest. Jeżeli będzie typ A, to już wiecie. A, ale jakby nie było, to jak to rozpoznać? To już wam pokazuję. Bierzemy ziemniaczka takiego sałatkowego, czyli tego typu A. Rozkrawamy go, zaglądamy w środek i zobaczcie. Pojawia się od razu na nim wyciek wody, przezroczystej wody. Pocieramy tego ziemniaka i ta woda nadal jest jasna. Nie pokazuje się nam skrobia. Dopiero przy mocniejszym potarciu, no coś tam powoli wychodzi.
Ale jak już weźmiemy sobie takiego ziemniaka, słuchajcie, typu B, C, O i jego sobie tak rozetrzemy, ciach, to zaczyna nam się pojawiać biała skrobia. I to jest ziemniak, który, o, zobaczcie, ciach, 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 o, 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 o. Widać?
Widać.
Dokładnie. I to oznacza, że tej skrobi jest zdecydowanie więcej i to już jest ziemniak bardziej mączysty, bardziej skrobiowy. I w ten sposób możecie określić jakość ziemniaka do tego, do czego go potrzebujecie. Czyli jak jest więcej wody, nie ma tego białego, no właśnie, tego białego krochmalu, skrobi, no to jest ziemniak typowo sałatkowy. Swoją drogą też świetny na frytki. A ten to już jest taki ziemniak właśnie, że można z niego jakąś masę zrobić, ta skrobia będzie kleić pewne rzeczy, więc już placki zrobimy z niego. I właśnie dzisiaj z tego ziemniaka zrobimy, słuchajcie, placki. No i pamiętajcie, że u nas w Polsce ziemniak nie jest warzywem. W ogóle ziemniaki to warzywa psiankowate. Znaczy, ziemniak to jest jak papryka, jak pomidor, bo należy do grupy warzyw psiankowatych. I co jest ciekawe, co zazwyczaj jecie na obiad?
Schabowy z ziemniakami.
I z czym jeszcze?
Surówką.
No właśnie. Czyli jak jest pytanie, co jadłeś na obiad, to mówisz, że jadłeś warzywa, mięsko i ziemniaki.
Ziemniaki.
A przecież ziemniaki to warzywo, ale nie w Polsce. Można powiedzieć, że u nas ziemniak urósł do rangi takiego państwa w państwie. Czyli z ziemniaka zrobisz wszystko. Ziemniak może być posiłkiem, ziemniak może być dodatkiem, ziemniak może być sałatką, ziemniak może być na tysiące różnych sposobów. Stąd ziemniak króluje w naszej kuchni. I nie ma w tym nic złego. Nie jest kaloryczny, nie jest. Dopóki nie dodacie różnego rodzaju sosów, nie sosów. Jeżeli go nie usmażycie w głębokim tłuszczu, to on nie jest kaloryczny. On jest naprawdę dobry dla naszego żołądka, jest dobry. Poza tym to jest skrobia, to już jest cukier złożony w tym wydaniu. Czyli mówimy o tym, że powolutku to się uwalnia. Gotowany ziemniak dobry dla żołądka, dokładnie tak. Więc jedzcie ziemniaki, bo warto. Ale co jest najciekawsze, jak myślicie, w jakiej pozycji, w jakiej postaci najczęściej jada się ziemniaki w Polsce?
Najczęściej w Polsce to chyba...
Że tłuczone.
<laughs> Że tłuczone, tak.
Że tłuczone, tak, albo purée. No nie, placki ziemniaczane. I teraz uwaga, są zawsze dwa obozy. Kto jest za tym, że placki ziemniaczane powinny być bez cebuli, ręka do góry?
No to jest oczywiste, ja.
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 A kto mówi, że powinny być z cebulą?
Tylko ja.
Ja <laughs> też z cebulą. No właśnie. I motyw jest taki, że zapytaliśmy się na Instagramie, jak tam lubicie. I co się okazało? Większość wybrała z cebulą. Więc będą dzisiaj placki ziemniaczane z cebulą. Tak, będą z cebulą.
Nie, to były trolle.
<laughs> Trolle też muszą jeść.
That does sound quite nice.
Więc opcja jest taka, że pokażę wam idealnego placka ziemniaczanego i wytłumaczę wam, dlaczego akurat tak. Zaczynam. Psst, został jeszcze ziemniak czerwony. Dlaczego jest czerwony? Bo w środku jest jasny.
Byłem święcie przekonany, że go rozkroisz, to będzie jak burak taki czerwony.
Nie, nie, nie pyka.
Bo jest zielony.
Ale za to jest naprawdę bardzo skrobiowy. Zobaczcie, ile tej skrobi. No, idealny na zrobienie dobrego purée albo właśnie dobrych ziemniaczków tłuczonych. Tada!
Wracamy do placków. Za placki ziemniaczane odpowiada ich tekstura. Jeżeli będą na drobnych oczkach, no to będą bardziej kremowe, będą się też inaczej wysmażać i brzegi będą zupełnie inne. Natomiast jeżeli weźmiecie sobie placki ziemniaczane, które są z grubo tartych ziemniaków, to zupełnie inaczej z ziemniaka uwalnia się woda, a co za tym idzie, inaczej będzie się też rumienił ziemniak i będzie się robił inaczej chrupiący. Więc dobrze by było pomyśleć o tym, że można pomieszać te dwie masy. A, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Młode ziemniaki zazwyczaj mają dużo wody, więc można z nich zrobić placki ziemniaczane, ale trzeba pamiętać, że po starciu ich najlepiej setrzeć je na grubszym oczku, zasolić delikatnie i odcisnąć kilkukrotnie. Czyli po prostu na przykład wziąć i rzucić na sitko. No i też łatwiej jest takie ziemniaki odcisnąć, ponieważ w swojej suchej masie będzie się zahaczać taki zadziorek z ziemniaczka o zadziorek i nie będzie przechodzić przez sitko. To właśnie to, co robię, to staram się odcisnąć dobrze masę ziemniaczaną i pozbyć się dużej ilości wody. Dzięki temu będę kontrolował to, co będę robił, czyli łatwiej mi będzie uzyskać odpowiednią masę ziemniaczaną. I robię to kilkukrotnie. Hop. Ciach. Podobnie robię z tymi ziemniakami tartymi nie na tych drobnych oczkach, tylko na szarpaku. No i oczywiście są jeszcze grube oczka, ale te są do specjalnych placków ziemniaczanych, do tak zwanych hash brownów, czyli placków ziemniaczanych zrobionych tylko i wyłącznie z ziemniaka, ale te znowuż to placki, które powinno się robić z ziemniaków mączystych, czyli na przykład z tych czerwonych. Tam nie dodajemy nic, robimy czystego placka śniadaniowego z samego ziemniaka, ale o tym kiedy indziej. No i oczywiście, dlaczego ziemniaki ciemnieją? Bo się utleniają, to jest normalna rzecz. Przecież ziemniak to również jako warzywo nie tylko skrobia, nie tylko cukier, ale też i odrobina innych składników mineralnych. Wśród tych składników są również witaminy. Bingo. Mamy dwa różne tarcia ziemniaka. Dzięki temu będziemy mieć ciekawszą teksturę naszych placków ziemniaczanych. A co z tą wodą? Już Wam mówię. Ta woda powinna się uspokoić. Ze względu na to, że razem z nią jest też skrobia ziemniaczana. I my ją potrzebujemy z powrotem do placków. Czyli zobaczcie, zlewam sobie powolutku tą wodę. O, ciach. A tą skrobię, która tutaj jest, wrzucam z powrotem, o, do placków ziemniaczanych. To podrasuje smak i spowoduje, że będą się lepiej rumienić. No i oczywiście konsystencja będzie bardziej odpowiednia. To co dodatkowo? Cebula. Tylko że zapomniałem powiedzieć, że jest jeszcze jeden obóz. Tarta czy siekana? Surowa czy przesmażona? Jak tam u was?
W ogóle.
<laughs> To ja nas trochę pojednam i zrobimy placki ziemniaczane z cebulą, ale smażoną oddzielnie. Co wy na to? Pokażę wam pewien patent, który powoduje, że można dodatkowo nadać fajny smak. Włączam patelnię. Musi się dobrze nagrzać. Staram się pokroić cebulę w drobną kostkę. I teraz zobaczcie, czary mary. Tada! Jest kostka. Żeby dobrze zrumienić cebulę, potrzebuję z niej wyciągnąć odrobinę soku. A to oznacza, że potrzebuję soli. I taką lekko osoloną cebulę, no nawet nie lekko, wrzucam na suchą, nagrzaną patelnię. Sok z cebuli zawiera cukier. Dzięki temu cebula będzie się szybciej rumienić. Co jest bardzo ważne, nie ruszam cebuli. Nie wytrącam temperatury. Zobaczcie, nawet jak ruszę delikatnie, to gdzieniegdzie stara się pojawić para, ale jej nie ma, bo temperatura z patelni przedostaje się do cebuli. Jak podniosę patelnię do góry, zobaczcie, hop, to w tym momencie zaczyna dopiero pojawiać się para, ponieważ będzie oddawać temperaturę. A tutaj pobiera. Jak poczuję piękny aromat, to dopiero dodaję tłuszcz. Hop. I mogę ją przemieszać. I zobaczcie, pyk, pięknie zrumieniona od razu. Szybki sos na bazie cebulki smażonej. Woda. Sos sojowy. Masło. Wyłączam. I dodaję zioła tajskie. Hop. Tak mniej więcej z pół łyżeczki. No, może być płaska łyżeczka. Ależ to pachnie. Całość mieszamy i z powrotem podłączam. I na końcu łyżka miodu. O tak. I gotowy. Pyszny dodatek do placków ziemniaczanych. No to placki. Ziemniaki plus skrobia z ziemniaków. Do tego jajko. No niech będą dwa. Musimy wymieszać.
Sól. I koniecznie świeżo mielony pieprz. Bo uważam, że w plackach ziemniaczanych cebula robi robotę, ale większą robotę robi świeżo mielony pieprz. Nawet jeżeli będziecie mieszać potem placki, bo znowu obóz z cukrem i ze śmietaną, czy jaki cukier, gdzie jaka śmietana, no to motyw jest taki, że świeżo mielony pieprz i to jeszcze taki na grubszych oczkach. Ale na cieńszych też może być. I teraz najważniejsza sprawa. Kiedy mąka? Jeżeli są stare ziemniaki, to tak przeszykowane ciasto, już z jajkiem ze wszystkim, możecie zostawić na 10 minut i zobaczyć, na ile puści ciasto wodę. Na ile skrobia zwiąże jajko i to wszystko będzie w jednolitej masie. Jeżeli podniesiecie w ten sposób ciasto i nie będzie z niego kapać soczyście, tylko takie gdzieś jakieś kropelki się pojawią, to znaczy, że być może nawet nie będzie trzeba dawać mąki. Ale jeżeli zacznie coraz więcej puszczać wody, a ja tak widać, że powoli się właśnie to zbiera, to wtedy ze 3 solidne, czubate łyżki mąki powinny wystarczyć. Zostawmy na parę minut. Tak jak powiedziałem, widać po paru minutach, co się dzieje. No i moje ziemniaki puściły jeszcze dodatkowo wodę, więc to jest motyw. Patrzcie, hop. No, wszechobecnie kapie. To znaczy, że dokładamy mąkę pszenną. Ile? Najpierw solidne 3 łyżki. Całość mieszam i znowu zostawiam na 2 minutki i patrzę, czy dana ilość mąki wchłonęła za dużą ilość wody. No i słuchajcie, patrzę, że gdzieniegdzie delikatnie jeszcze widać wodę, która się uwalnia. No to oznacza, że jedna łyżka mąki powinna całość załatwić.
A jak damy za dużo mąki?
No to jak damy za dużo mąki, to powinniśmy się zastanowić, z czego robimy placki przede wszystkim. A z czego robimy?
Z ziemniaków, z cebuli.
To cebularze. A, to stąd są cebularze. No właśnie, z ziemniaków. To znaczy, że powinienem dodać jeszcze odrobinę ziemniaków takich odciśniętych, a nie jakby dodatkową porcję do mąki, na przykład jajka. No wtedy idziemy w kierunku mąki i jajek, a nie ziemniaków, czyli już przestają być to placki ziemniaczane, tylko placki mączno-ziemniaczane. I to bardzo często się tak zdarza, że idzie się gdzieś je placki, a ono się okazuje, że są mało ziemniaczane. Bardziej smakują jak gips albo jak grzybki z mąki, wody i jajek. No jest jeszcze woda z ziemniaków, tak?
I można było dać wodę z ziemniaków, ale to znowuż spowoduje, że nie mamy suchej masy. Więc smak będzie, ale nie będzie suchej masy. Więc tak czy siak, jeżeli jest taka sytuacja, że zdamy za dużo mąki, to tylko i wyłącznie odciśnięte ziemniaki. No i dobrze. Słuchajcie, moim zdaniem jest ideał. Smażymy. Olej rzepakowy. Najlepiej, żeby przykrył dno patelni. Prawie całej. Prawie. O. Zmniejszam ogień, ponieważ mam już temperaturę, bo mi pokazuje mój spot sygnał, że się nagrzała. Dobrze. No i ciach. Trochę bardziej solidna łyżka. Hop. No i bingo. Delikatnie, kiedy widzę, że po brzegach ciasto się zasklepiło, super. To znaczy, że mogę zrobić taki myk. O. Delikatnie poruszać, tak żeby tłuszcz dostał się na brzegi placka, co spowoduje, że będą jeszcze bardziej chrupiące. Półtorej minutki przerzucam na drugą stronę. Oh yeah. Idealnie. Chrupiące, brązowe. Oh yeah. Po prostu kwaśna śmietana, odrobina pieprzu i może być trochę płatków chili. Koperek. I na samym końcu sos. Ten aromatyczny, który zrobiliśmy z cebuli. Z ziołami tajskimi. Idealne połączenie. No dobrze, to kto próbuje?
Ja. Ja.
A wy musicie spróbować zrobić sami. No już wiecie jak. Zrobić placki. W sensie wiecie wszystko o ziemniakach. Prawie wszystko. Ale na placki wystarczy. Podsumowanie, ziemniaczane podsumowanie. W Polsce ziemniak to nie warzywo. Kiedy coś jemy, mówimy, że jemy ziemniaki, warzywa i mięso, więc naprawdę jest na wysokim stanowisku, jeżeli chodzi o produkt spożywczy. Pamiętajcie, że ziemniaki dzielą się na typy i według typów można podzielić, do czego się nadają. Typ A, B, C i mieszany B, C, A, B. Czyli ten pośrodku to jest taki, który nie zawiera zbyt dużo wody i zbyt dużo skrobi. A te skrajne A więcej wody, skrajne C więcej skrobi. Czyli ten, co więcej skrobi, będzie się bardziej sypał, będzie idealny na piórę, będzie idealny do klusek. Ten pośrodku taki czasami tu, czasami tu, jeżeli nie ma typu ani A, ani C. No i A to typowo ziemniaczany rarytas do frytek, do sałatek, będzie się ładnie kroił, nie będzie się rozpadał. Jak podzielić tego ziemniaka i jak sprawdzić, jeżeli nie wiecie, jaki to typ? Obejrzyjcie jeszcze raz film. Pamiętajcie, że ziemniaki to też bogactwo. Bogactwo węglowodanów, bogactwo mikroelementów. Ziemniaki nie są tuczące. Jeżeli chcecie zrobić coś z ziemniaka, warto zastanowić się, który typ potrzebujecie.
To tyle na temat ziemniaka. Pamiętajcie, że ziemniak młody, niezależnie od typu, zawsze będzie zawierać dużo wody, bo jest młody. No i ziemniaki to magazyn z substancji odżywczych. Jak je przechowujecie, to pamiętajcie w chłodnym, w ciemnym miejscu, bo inaczej zaczynają kiełkować, rosnąć, a razem z kiełkami ucieka wszystko to, co w ziemniaku najcenniejsze. Serdeczności. Czuwaj. Pyra ziemniak.